Aha, sesyjka, paczucha przyszła od kolegi Japy. Zaraz zawijamy na chatę. No to jest i ona, paka wylądowała. Paka oczywiście od nikogo innego jak detektorysta Japa. Zapraszam na jego kanał, tutaj logo znajdziecie bez problemu. No i co? Zabieramy się za otwieranie. Jest co robić. Jestem przygotowany, mamy tutaj nóż. I jedziemy z koksem. Mam nadzieję, że niczego nie uszkodzę. Pyk. Folia zdjęta, bierzemy się za taśmy. O, taśmy ucięte, zdaje się, że robotę mamy już z głowy. Tak jest. I zaglądamy do środka. Co tu się kryje w tym kartonie? Inne kartony. Dzięki, Łukasz. Takiego jeszcze nie miałem. <laughs> Co tu jeszcze? O, panie, dobrze zapakowane. Co no, ojej, panie. Panie kochany. Cała masa tego. Kurczę, chyba to przeniosę na podłogę, żeby to jakoś tu zobrazować wam. Poczekajcie chwilę. No i meldujemy się z paczuchą na podłodze. Paka jest sroga. Także od czegoś tu musimy zacząć. Zacznijmy może od karteczki. Cóż to za liścik? A, to nie liścik. Tu co wszystko wskazuje, że będzie monetium na pokładzie. Do tego jeszcze dojdziemy na pewno. Co my tutaj mamy? Magnesiki na lodówę od druida. No, nie mam. Wyląduje z całą pewnością na lodówce 100%. Dobrych magnesów nigdy za wiele. I od Dexa. Tutaj, o, petarda. Kolejny piękny magnes na lodóweczkę. Tak jest. I co my tu mamy w dalszym ciągu? Smycze. A tych smyczek to ja nie mam. Jeszcze nie miałem przyjemności. Nie no super, kurka blaszka. Panie, ale tu mi tego nawrzucałeś. No, będzie na konkursiwo niewątpliwie. Część z nich pójdzie. Ale są też tutaj, widzę, pojedyncze smaczki. Jest smycz z Maktomu. Z całą pewnością wyląduje na tablicy koło naszywek różnych ekip. Jest też smycz zwiadowcy historii. Jak najbardziej podzieli los smyczy z Maktomu. Będzie ładnie zdobić tablicę z naszyweczkami.
O, a tu jest tyle tego, sam jedną zarekwiruję <laughs> na swój użytek. No i część na pewno będzie na jakimś konkursiwie. Odkładam na boczek, zaglądam, co tam dalej w trawie piszczy. Moneciara od szwagrosów. Nie no, petarda. No, taka ciut większa od tej mojej poprzedniej, ale już ta moja jest zużyta, także ta z powodzeniem ją zastąpi. Wciągam tutaj ładnie na stan i będę używał. Czarna, także te się nie brudzą. <laughs> Dzięki piękne. Tego było mi trzeba. O, racje żywnościowe szwedzkie. Kojarzę je. Kojarzę te racje. Miałem parę racji i zawsze gdzieś je tam wydałem. I nie miałem przyjemności skosztować, ale tym razem myślę, że się uda w terenie. Jest parę fajnych działeczek na ten sezon, także myślę, że się uraczymy tu ekipą. Na pewno spróbuję. Co my tutaj jeszcze? Kolejna racja. Dbamy, żeby mój brzuszek chyba nie był pusty. Dzięki, Łukasz. Będziemy na pewno testować temat. Jeżeli mieliście już przyjemność tymi racjami, dajcie cynka. Czy to można po prostu spożywać w takiej formie prosto z pudełka, czy jakieś dodatki do tego polecacie? Nie wiem, to chyba było w formie chlebka, o ile dobrze pamiętam z opisu, ale to już kiedy czytałem ten temat. Także piszcie w komentarzach, co tam zastanę w środku i czy jakieś dodatki do tego polecacie. Będę wdzięczny za każdą podpowiedź. Cóż tu jeszcze jest? A co to? A co to? A co to? Łukasz? A cóż to jest? Obawiam się, że bez twojej podpowiedzi tu się nie obędzie. Brelok, ale czy to jest brelok z jakąś tajną funkcją? Otwiera jakiś schowek gdzieś tego w twoim regionie? <laughs> Będziemy musieli to skonsultować, koniecznie. Odstawiam na boczek. Aż mi nogi ścierpły, my tu chyba nawet do połowy nie dojechaliśmy, ale tu tego jest, panie. Ale żeś zaszalał. O tak, karabinek. Z Minelaba. Na pewno gdzieś wykorzystam. Zawsze się karabinki przydają. Także na bank włączę do siebie, na stan sprzętowy. Super. Co tu mamy za dobroci? Ginger nuts. No tak, kolejna przekąska. Ja myślę, że jeszcze padnie tej nocy. <laughs> Dzięki piękne. Rekwiruję, rekwiruję. <laughs> Co my tam jeszcze dobrego mamy? Kurczę, zobaczcie, ile tu tego jest. Jeszcze tu jest drugi karton, nie wiem, od czego zacząć. Może tu wybierzemy troszkę i przejdziemy do kartona wyżej, żeby było nam nieco lżej.
A co to? Prawdę mówiąc, nie będę kłamał, nie mam zielonego pojęcia, do czego to służy. Będę konsultował temat. Jest tego 3 sztuki. No i będę musiał zasięgnąć języka. Łukasz, szykuj się, będzie telefon w najbliższym czasie. <laughs> Ojej, ale wlepek. O, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Ja je wezmę tu może rozłożę w jakiś magiczny sposób, postaram się, ale tu tego jest. No nie wierzę. Od detektorysty Japy. Ja je postaram się. O kurka blaszka, panie kochany. Oj, no zwariował, zobaczcie to. Ile tu tego jest. To będzie na konkursiwa chyba też częściowo. Częściowo chyba okleję torby moje podróżne. Ale tu są takie ilości, że będę się musiał z wami, drodzy widzowie, no podzielić. No, także część z tych wlepek pewnie będzie już dostępnych na jakieś konkursiwo na 1000 subów. No, przejdźmy dalej. No tak. No tak, to jest super. Mam taką koszuleczkę, pochwalę się nieskromnie tutaj. Bardzo fajny temacik od kolegi Japy. O, a to chyba jakaś nowość. Tych jeszcze nie widziałem. Zapraszam tu na kanał. Przypominam, że tam są różne różności, ciekawostki. O ja, panie kochany. Aha. Też fajna wlepa. Będą do ugryzienia. Mhm. O. O. To chyba jakaś seria, zdaje się. Tutaj posegregujemy. O, neodymowy. A tej nie mam. Tej nie mam. Naklejeczki, wlepeczki, bomba, super. Tą chyba mam. Tą chyba mam. Też kupowałem swego czasu magnesik. Kurzy się co prawda. Postaram się poprawić. No ale nie moja wina, że ciągnie mnie tak do lasu, że... A w sumie to na pole, bo w tych lasach ostatnio to... Sądowanie działek trochę męczące było. Dużo kapsli, śmieci. Ciężko tu w okolicy, że tak powiem, obiecujący areał trafić, ale zawsze coś wychodzi. Bo tak nie jest, że na każdym wypadzie kopie się skarby, że tak powiem. No ale próbujemy. Wracamy do paczuchy. Nie będę wam tu smęcił o kapslach przecież cały czas. Otwieramy karton w kartonie i jest bobka, czapa, czapeczka. O, pięknie. Poprawię jedną ręką. Super. Będzie na magnesiwo jak znalazł z regulacją. Także zapraszam na zakupy.
Mogę z ręką tutaj naprawdę na sercu polecić, te magnesy są bardzo dobre. Wcześniej, pamiętam, zraziłem się, jak wspomniałem na wcześniejszych filmikach, do magnesów. Kupiłem z niesprawdzonych źródeł, a tu mam F300 i naprawdę wyciąga takie drobinki typu haczyki i inne rzeczy, że będzie pan zadowolony. Czy też pani. No zależy, kto kupi. A tu zdaje się mamy naszyweczki. O panie kochany, trochę tego jest. Pięknie. Będzie na tablicy korkowej, wyląduje. Tej też nie mam, super. Kolejna do kolekcji. Nie mam. Petarda, kolejna zawiśnie na tablicy. Tą odłożę na bok. A to jest też piękna sprawa. Też wyląduje na tablicy. No, jest i z Green Camo. Powiem, że tej też nie mam. No normalnie mam święta w czerwcu. Gwiazdka normalnie. Super, super będzie zdobiła kolejna naszyweczka moją tablicę. Może się kiedyś pochwalę. Nie jest to zbyt okazała kolekcja. W internecie jest o wiele więcej, że tak powiem, zbieraczy, którzy mają naprawdę okazałe. Ale jak już trochę nazbieram, to na pewno się gdzieś pochwalę. I kolejna naszyweczka. No. Jak już jesteśmy przy Green Camo, to również zapraszam na zakupy. Czemu nie? Sprawdzony temat. Kiedyś też chyba kupiłem tam jakieś słuchaweczki do Deusiaka jedynki, z tego co pamiętam. Musiałbym sprawdzić. A teraz wracamy. Wracamy do paczuchy. Są i rękawice na magnesiwo. Powlekane, ładne. Cóż tu więcej chcieć od życia. Tak jest. Odkładamy na boczek. O kurka, panie. Nie wiem, czy my jesteśmy w połowie. Nie mam zielonego pojęcia, czy my jesteśmy choćby w połowie. Cóż to jest? Cóż to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Rozpakuję to i zaraz do was wracam. Czekajcie chwilę. Wracam do was. Powiem tak. To chyba będzie jakiś ołóweczek, ale ma tutaj taką bystrą końcóweczkę i to pewnie jest jakaś forma zabezpieczenia, ale się muszę upewnić, nie chcę tego wyrwać, zepsuć na starcie. Będę to konsultował to pewnie z Łukaszem. Dzięki, Łukasz. Kolejna zagadka w paczce. Wróćmy. A, to tati zna. O ja, wiedziałeś jak uderzyć. Ja jestem słodka dupka. Na słodkie to ja mam drugi zbiornik. Panie kochany, ale trafiłeś. To trzeba tutaj przenieść. O ja.
Bourbon. Nie mówiłem, że lubię alkohol, ale <laughs> nie będę protestował. Super. Jestem ciekawy tych ciastek, bo prawdę mówiąc nie miałem okazji jeszcze testować. Dzisiaj będę tyłek rozpychał. To co to będzie za wieczór, proszę Państwa. Jedziemy dalej. Tu mamy od ołóweczka. Opakowanie, ciąg dalszy. Odkładam. O matko i córko, ale mi tu teraz dałeś. Ale tu tego jest. To chyba będą... O kurczę, to waży. Aha. Aha. Ja już mniej więcej wiem, co to będzie. To będzie miodzik. Panie, dziękuję. Dziękuję pięknie. Zgaduję, że to jest z twojej prywatnej pasieki. Ładnie skrystalizowany. Tak jest. Ja myślę, że na jesień z powodzeniem będę dodawał do herbatki wzmacniającej, bo to jest super temat generalnie. Miodek do wieczornej herbatki. Robi robotę. Polecam każdemu. Odkładam tu koło łakoci. Wszak to wszystko łakocie, jakby nie było. Zaglądajmy dalej. Aha. Okej. Tati już wie, co to będzie. Tak jest. To jest woda jurajska. Tak. Na pewno z Jury. 100%. <laughs> Okej. Muszę skonsultować, ilu zawodników potrzeba, że tak powiem, do tej wody. <laughs> Dzięki, Łukasz Ojer. No, chyba wrzucę do zamrażarki zaraz po nagrywaniu. Jutro jest okazja, także będzie, że tak powiem, recenzja być może w najbliższym czasie. Nie no, masakra, Łukasz. Zobaczcie, ile tego tu jest, a jeszcze w tym kartonie towaru, a towaru. No chłop zwariował jednym słowem. Ojer, spakujemy tę folię tutaj. Jedziemy dalej. O, jest i kubanek. Kubanki są spoko. Tak jest. Kubanki, kubaneczki. I myk do kolekcji. No tu ciekawy. Ciekawa grafika. No. Lubelska husaria. Detektorysta Japa. Ale naprawdę ciekawa ta grafika. No ładnie to, panie, wykminiłeś. Kubeczek oczywiście do kolekcji. Też sobie lubię pozbierać kubeczki. Czemu nie? Bardzo fajny temat. Ale tutaj część dalsza. Panie, panie. O kurka, cóż to tam jest? Cóż to tam uszykowałeś, panie Łukaszu?
Maniereczka. Aha. Aha, wiem, o co chodzi. To się odgina te ucha i można sobie, że tak powiem, ciepłą kawkę uskutecznić i mieć paluchy, że tak powiem, w jednym kawałku. Niepoparzone. No bomba, bomba, bomba. Super, dzięki piękne. Piękne dzięki. Zaglądamy dalej. A tu słodkiego jeszcze więcej. Kurka, skąd on wiedział, że ja taki łasy na to wszystko jestem, te słodkie. Panie, to z rama granicy przyjechało. Kurwa, panie. Tak jest, super. Ciacha, ciacha. W dalszym ciągu ciacha. O, panie. Ja tu jestem dzisiaj w swoim żywiole, jeżeli chodzi o ciacha. Tych słodyczy tu jest, a jest, także podzielę się trochę z młodym, żeby było sprawiedliwie, a resztę zje tati. <laughs> I zaglądamy. Myk, to jest na 100% kolejny kuban. Kolejny kuban. O, śliczny. Inna grafika, już widać inna szata graficzna. A ten jest od obywatela Siasia. Pozdro mordo i zapraszam na kanał Siasia. Patrzcie, jakie kubanki tutaj ma wysmyczone. Coś mi się obiło o uszy, że u niego na kanale jest projekt na konkursiwo z okazji 500 subskrypcji. No. Także śmiało wbijajcie i przyspieszcie to, co nieuniknione. Czyli konkursiwo na 500 subów. No i polecam kanał Siasia. Pozdro mordo. Twój kubeczek oczywiście też wyląduje u mnie w kolekcji. Super sprawa. Kurczę, ja już nie mam gdzie tego odkładać. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Musiałbym kuchnię powiększyć całą. No tak się składa, że wylądowaliśmy tutaj sobie w kuchni. Proszę Państwa, mamy tutaj coś. Coś. O kurka, kolejna jurajska. To musi być dobra woda. A nawet tutaj jest, widzę, z etykietą od pana Japy. To tak jakby tutaj swoje 5 groszy dorzucił. <laughs> No. No dobra, zajrzymy poza kulisami, że tak powiem, do tej butelki. Na pewno się podzielę jakąś tutaj opinią tutaj z kolegą Łukaszem, ale jak znam życie, to będzie smacznie i zdrowo. Także polecam. O, także. Zdaje się, przebiliśmy się chyba. I zostały nam takie oto kartoniki. Zgaduję, po prostu zgaduję, że mamy tutaj kubanki, ale mogę być w błędzie.
O kurczę. Aha, mamy go. Są i kubanki. Tak jest. Ale ten też jest w innej szacie graficznej. Panie Japa, ile masz pan tych wzorów, kurczę, żebym potem wiedział, ile mi brakuje w kolekcji. Nie no, ten też jest... Nie no, panie, ten też jest super. Zaraz sprawdzam inne opakowania. Powiedzieć, że od tego całego nagrywania wywaliło mi chyba dwa razy tutaj filmik. No i widzicie, paczka jest sroga. Także Łukasz, tu zrobiłeś mega pakę. Mega, mega pakę. No fantów jest tutaj po prostu bez liku, za to Ci bardzo dziękuję. No super. Część na pewno będzie tutaj zdobiło moją lodóweczkę, jak wspomniałem, ale jest coś, o czym nie wspominałem. Znalazłem na samym dnie. Proszę Państwa. No. Międzywojnie, 1 grosz. No, współczesna, że tak powiem, forma. Także zostawiam na pewno ciekawostka. Monety z międzywojnia mają swój urok, także cieszę się podwójnie. Dzięki piękne, Łukasz. Ale przesadziłeś normalnie. Przesadziłeś. No po prostu to się nie mieści w głowie. Zapraszam do chłopaków na kanał. Kubeczki mają na bank dostępne, także jak ktoś jest chętny, to myślę, że jest opcja, żeby im tam wyrwać parę sztuk. No po prostu dzięki piękne. No jest tego multum. No, świetnie się bawiłem przy rozpakowywaniu. Mam nadzieję, że wy również i że zajrzycie do chłopaków tutaj na kanały. No, a my co? Widzimy się pewnie w terenie, jak poogarniam wszystkie zgody. No i oczywiście fanty. Raz jeszcze dzięki wszystkim. Tobie, Łukasz, i tobie, Siasiu, również dziękuję. Dzięki piękne. No i co? Do następnego. Cześć!